Mam przyjemność zaprosić Państwa na obrzęd Sąsiedzkie kolędowanie w wykonaniu Zespołu Ludowego Kombornia, działającego przy Gminnym Ośrodku Kultury w Korczynie pod kierownictwem Agaty Pucykowicz. Proszę Państwa, nie będzie to typowy obrzęd kolędniczy, jaki najczęściej teraz znamy. Nie będzie tutaj turonia, dziada, no i pewnych scen, które znamy chociażby z ostatniego okresu świąt Bożego Narodzenia. Ale przeniesiemy się na chwilę do przedwojennej zagrody, gdzie ludzie żyli skromnie, nie dzielili się bogactwami materialnymi, ponieważ takich nie mieli, ale dzielili się tym, co mieli, tym, co mieli najdroższe. Dobrym słowem, skromnym poczęstunkiem, ale przede wszystkim życzeniami bożonarodzeniowymi i na to proponuję Państwu, aby na te życzenia, abyście zwrócili uwagę, ponieważ są one piękne, tradycyjne i w sposób szczególnie właśnie dzisiaj zostaną Państwu zaprezentowane w tym obrzędzie. Życzę przyjemnego odbioru, abyśmy jeszcze raz wszyscy wtopili się w tą piękną bożonarodzeniową atmosferę. Zespół Ludowy Kombornia.
Józek, byłeś w stajni obejrzeć? Krasula co się stękała, żeby się ino przed czasem nie chciało cielić.
Zdawało ci się jeno, że stękała. Byłem zażreć, to się jeno konie czochrali. Pewnie by się chciały przejechać saniami. Może pojedziemy do stryków, we święta my ich nie odwiedzamy.
A można by pojechać, można. Przy tej sposobności pożyczyłabym se cierlicy. Len by trzeba sprawić, bo jak nic wiesna przyjdzie i nie będzie czasu w chałupie nic zrobić.
Jest nagodość. Póki co, to wielkie zaspy mamy, że ani się przekopać do drogi.
Najgorzej, że w niedzielę trzeba będzie konie gnać do kościoła.
Co tam szkodujesz kuni? Przecież one teraz leserują, to niech się przelecą. Złuskę drzewa z lasu zaczynamy dopiero po Trzech Królach.
Smutna, smutna, smutna jest dola ma, bo mamcia moja nie zrozumiała, czego mi trzeba.
Co wam się tak na śpiewy zebrało? Dzisiaj pośpiewamy co najwyżej kolendy, bo to czas świąteczny, kolędowy.
Babko, zaśpiewajcie tą kolendę. Było w niej coś o słonince, o psie zdaje mi się. Zaśpiewajcie.
A o tym, o tym. Zaśpiewam, pewnie, że zaśpiewam. A wy słuchajcie i uczcie się. A nie będzie to o żadnym psie, bo to już znacie. Zaśpiewam o Panience Świętej, co by ją gospodarz nie puścił do izby i musiała biedoka porodzić syneczka w stajni. Co się świeci w mej oborze, to się świeci w imię Boże. W imię Boże i Maryjo porodziła Panna Syna. W imię Boże i Maryjo porodziła Panna Syna. Bo gospodarz ujrzał łunę i powiedział do swej żony: pójdźmy, pójdźmy do obory, świeci księżyc jako z łuny. Pójdźmy, pójdźmy do obory, świeci księżyc jako z łuny. Gospodyni drzwi otwiera, patrzy, a tu jest Maryja. Siedzi ona na gnojeczku, trzyma syna we żłobeczku. Siedzi ona na gnojeczku, trzyma syna we żłobeczku. A bydlęta poklękali, Pana Boga ogrzewali. Woł i osioł asystuje, bo w stajence Boga czuje. Woł i osioł asystuje, bo w stajence Boga czuje. Gospodarz pod na kolana, woła: przebacz, matko Pana, co mu czynił tego złego, nie wziął Pana do domu Swego. Co mu czynił tego złego, nie wziął Pana do dom swego.
Ale ziąb na dworze. Uwijajcie się prędko z tą robotą. Przyjdą na wieczór kumy, a i wójna się zapowiedziała. To się trzeba trochę poskroniać. Pośpiewamy se trochę kolendy, a inne jeszcze jakie.
No, no, a jak przyjdzie Walentowa, to się basz pośpiewacie. Przecież ona nie ma żadnego głosu, a wydziera się, że Boże ratuj.
Tak, tak.
Nieraz nasz proboszcz to się złości na nią w kościele, bo to wiecie, siędzie w pierwszej ławce, wydziera się i ciągnie na żydowską nutę, aż uszy zatyka.
Ho, ho, jakie to nasz dziadek mają wymagania. Sam nieraz śpiewać chce, a na innych godo.
No to.
Prosiły my go, żeby nas nauczył kolendy o Maćku. To godo, że mu w gardle zaschło i na sucho nie może śpiewać.
Ja bym mu zaraz to gardło wysmarowała jakim dziegciem, to by mu się zaraz do śpiewania zdało.
Mamo, sprzątamy już, bo trzeba nam się będzie trochę ogarnąć.
Idź to zobaczyć.
Popatrz, ktoś zagląda do okna. Pewnie Jasiek.
A ty to ino przyjdzie, tylko tego swojego Jaśka widzisz.
Co to wyprawiacie? Jakby kto widział takie latanie po izbie, to byś pomyślał, żeście jakie strzygi, a nie stateczne dziewki. Cicho no! Pies szczeka, kogoś do nas niesie.
Kolęda idzie. Kolędniki idą.
Ho, ho, ho! Co tu kolędników? Chodźcie, chodźcie dalej do izby! Chodźcie!
Puść nos, gospodarzu, puść, bo ci wbije w ścianę gwóźdź. Tobie będzie wiatr wiał, a ja się będę z ciebie śmiał.
Chodźcie, chodźcie dalej!
Kolędeczko nasza, jeśli łaska wasza, dajcie nam woła maleńkę i tłusto zbyrkę. Gospodyni, wyliście na faskę, zdejmijcie kiełbaskę, a dajcie nam pilno, bo nam w nogi zimno.
Jak nam nie docie na Nowy Rok, będzie was bolała głowa i bok.
Oj!
Bóg się rodzi w ludzkim ciele, kolędujmy wszyscy śmiele. Góry, lasy i doliny, ogłaszajmy te nowiny, że Maryja porodziła syna, stąd ta przyczyna.
Daj wam Boże, żeby się wam darzyło i mnożyło. We dworze, w komorze, we woreczku, na kółeczku, w polu, żeby stał snop przy snopie, a kopa przy kopie.
Daj wam Boże pełno wszędzie, i w kumorze, i na grzędzie. Niech się wam dzieciska chowają, a krowy po skopcu mleka dawają. Szła polem Maryja
z dzieciątkiem na ręce, napotkała chłopca pszeniczkę siejącym. Siejże, chłopku, w imię moje, jutro będzie żniwo twoje. Hej, kolęda, kolęda. Siejże, chłopku, w imię moje, jutro będzie żniwo twoje. Hej, kolęda, kolęda.
Gdzie wilczysko chodzi, tam się żydko rodzi. Gdzie wilki za rogiem, tam Żydom rogiem.
Szła polem Maryja z dzieciątkiem na ręce, napotkała chłopa pszeniczkę siejącym. Siejże, chłopku, w imię moje, jutro będzie żniwo twoje. Hej, kolęda, kolęda. Siejże, chłopku, w imię moje, jutro będzie żniwo twoje. Hej, kolęda, kolęda.
Bóg zapłać.
Jak jam jechał z Jasła, miałem lejce z masła. Postronki z golonki, szukałem se pięknej żonki. Bywaj zdrowo, Anulko, ja cię Bogu polecam. Jak mnie ty nie bardzo lubisz, to się inny zalecą.
Siedzi Jezus na przypiecku, daje dzieciom po sodrecku. I ten święty Jan. Matka Boska na ławeczce daje dzieciom po kromeczce. Dojcie z tyziną.
Moja gospodyni, dejcie gołkę nici, bo moja babina gołym tyłkiem świeci.
Dajcie miarkę owsa, to wam naraje na wesele kucharkę.
Miła gospodyni, dejcie mi jedno jajo, to się wam będzie z gospodarzem mile spało. Dejcie mi syra misę, będą wam się legły cielęta łyse, byczki grzelaste, dziewki pisiaste.
Dostaniecie i kolendę, nie bójcie się. Ale teraz z nami siednijcie, coś i przegryźcie, bo tak się godzi po sąsiedzku. No, siadajcie.
Przepiszcie, gospodarzu, do nas raźno, bo nowotnych życzeń w gębie zaschło.
Szczęść Boże na wieczór!
Daj Boże!
Pójdziemy se trochę do was posiedzieć, bo jak powiadają, w kupie raźni i weseli.
Dobra, siadajcie.
Wieczory teraz długie, bo się w chałupie cni.
A żebyś wiedział, że się cni, bo tu robi się wiele nie robi. A tak siedzieć i w okno patrzeć, to człowiek niezwyczajny.
A siadajcie, siadajcie! Kasia, idź przynieś ławkę ze sieni jeszcze. Bo się nie pomieścimy. Siadajcie, kto może. Dajcie tu. Dajcie tu, kolędnikom. O, siadajcie. Siadajcie, to.
Chodźcie na mróz, gospodarzu, daj dobra sanna.
No.
Macie tu kawałek chleba i placka świątecznego.
Bóg wam zapłać, ale nie trzeba było.
No jak nie trzeba? Przecież tak z gołą ręką jakoś i tak niezwyczajnie iść na posiedziny.
Szczęść Boże!
Daj Boże!
Przyszłam po kolędzie. Na szczęście, na zdrowie, na ten święty Szczepon, żeby się wam darzyło, mnożyło, jako w niebie mieli plon. W każdym kątku po dzieciątku, a na piecu troje, żebyście mieli buraki jak chodoki, kapustę jak ciele tłuste. Żeby się wam rodziła pszenica i bób, to wam nie będzie dokuczał głód.
A wy, dziewki, w nowym roku, żebyście chłopa dostały i na całe życie się z nim związały.
Posypię was teraz trochę owsem, poleję wodą. Żeby my tu w sąsiedztwie żyli zgodą.
Bóg zapłać, Bóg zapłać.
Szczęść Boże! Szczęść Boże! A wy co tak późno? No, aleście mnie zrobiły. Zostawiłyście mnie samą, a ja się tak boję iść kole te stare studni.
No czego się tak boisz i kogo?
No przecie tam straszy. Coś i tak stuko i wyje, a staro Kasino godała, że słyszała, jak tam coś się pluskało. Ponoć to dusza tej dziewczyny się tam tak tuczy, co się tam utopiła.
Oj, straszy u nas we wsi, straszy. I to nie ino kole studni.
Nie godejcie o ducha, bo się będziemy bać wracać do domu.
Władek, co? Jak się tak boję, to i przecie możemy odprowadzić.
No pewnie, że możemy, ale nie za darmo.
No, no, jakie to sprytne. Zaraz by zapłaty chciały.
Cicho no, słyszeliście? Ono się wilki we wsi pokazały.
Gdzie się pokazały? Widziałeś to?
Widziałem. Tak się im ślepia świeciły, że no.
Ja nie wierzę. Gdzie wy zaś wilki? Ale wy kumie, pewnieście w szucie w karczmie byli, to i nie dziwota, żeście Ale to był zły duch albo co inszego.
Właśnie.
Władek, weź no się ty za jakieś śpiewanie. Pierwszy śpiewok we wsi, a tu siedzi jak mruk. Na baby nie patrz, my są gotowe pytlować całą noc u ducha. Dalej, śpiewaj jako kolędę.
Anioł pasterzom trzymającym strażę, iść do Betlejem, co najrychłej porze. Pasterze, co żywo, oglądajcie niesłychane tam dziwo. Pasterze, co żywo, oglądajcie niesłychane tam dziwo. I my pośpieszmy pasterzów śladami, z miłością duszy, czystymi sercami. O Jezu, nasz drogi, co za pałac swój majestat ubogi. O Jezu, nasz
ubogi, co za pałac swój majestat ubogi. Nad nim Maryja z Józefem staruszkiem, z wielkim prasunkiem i pustym dzbanuszkiem. Ni wody, ni chleba, dla dzieciątka, co zstąpiło dziś z nieba. Ni wody, ni chleba, dla dzieciątka, co zstąpiło dziś z nieba. Nie płacz, Maryjo, my już przybywamy, niesiemy dary od serca wam domy. Jagniątko, koziołko, syra masła niech nie kwili dzieciątko. Jagniątko, koziołko, syra masła niech nie kwili dzieciątko. Koło żłóbeczka tańcuje gromada, żłobny na polu bardzo wszystkim rada. Hej, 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 Maryja, dzieciąteczko obiecane powiła. Hej, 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 Maryja, dzieciąteczko obiecane powiła. W polu noc ciemno, nikt się nie boi, pasterze śpieszą do bydlątek swoich. Ho, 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 nowina, na sianeczku leży bosko dziecina. Ho, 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 nowina, na sianeczku leży bosko dziecina. I my tu wszyscy koło zasiadejmy, nad narodzeniem świętym rozmyślejmy. Cieszmy się, radujmy, w zgodzie ręce szczodrobliwe podejmy. Cieszmy się, radujmy, w zgodzie ręce szczodrobliwe podejmy.
Pamiętacie kolędę, co to jeszcze stryk nieboszczyk śpiewali?
Oj, to tak.
Rozkwitnęła się lilia nieskalana Maryja. Rozkwitnęła się lilia nieskalana Maryja. Tego dnia wesołego
Narodzenia Bożego, weselmy się, radujmy się, Bogu cześć dajmy. Tego dnia wesołego Narodzenia Bożego, weselmy się, radujmy się, Bogu cześć dajmy. Porodziła nam Syna, o wesoło nowina. Porodziła nam Syna, o wesoło nowina. Tego dnia wesołego Narodzenia Bożego, weselmy się, radujmy się, Bogu cześć dajmy. Tego dnia wesołego Narodzenia Bożego, weselmy się, radujmy się, Bogu cześć dajmy. Aniołowie śpiewają, chwałę Bogu oddają. Aniołowie śpiewają, chwałę Bogu oddają. Tego dnia wesołego Narodzenia Bożego, weselmy się, radujmy się, Bogu cześć dajmy. Tego dnia wesołego Narodzenia Bożego, weselmy się, radujmy się, Bogu cześć dajmy.
Pogoszczę was szczeponkami i kawą z mlekiem.
A ja was, chłopie, poczęstuję gorzałką. W tym roku udało mi się was. Nie musiałem ją nawet niczym doprawiać.
Od Szczepana się wam szczeponki ostały? Nie chodziły parobki po śmieciach, co?
Były, były po śmieciach, zaraz po północy u świętego Szczepana. Ale nasze dziewki coś i nie bardzo były rade tym odwiedzinom.
Pewnie nie te parobki przyszły, co się im podobają.
Sprzedałam cię Jasieńkowi, sprzedałam cię Jasieńkowi, okrutnemu zbójnikowi, okrutnemu zbójnikowi. Nigdy w domu nie nocuje, nigdy w domu nie nocuje i po lasach wciąż wędruje, i po lasach wciąż wędruje. Wieczór idzie, rano przyjdzie, wieczór idzie, rano przyjdzie, nic ci więcej nie przyniesie, nic ci więcej nie przyniesie.
Kolędowanie.
Jeno chustkę pokrawioną, jeno chustkę pokrawioną i szabelkę wyszczerwioną, i szabelkę wyszczerwioną. Andzia syna kołysała, Andzia syna kołysała i tak mu przyśpiewywała, i tak mu przyśpiewywała. Synu, synu, nie bądź taki, synu, synu, nie bądź taki, jak twój ojciec zbójnik wielki, jak twój ojciec zbójnik wielki.
A ja się napiję do tragarza.
Ale patrzcie, już późno, wnet drugie kury będą piąć, a my jeszcze siedzimy, pójdźmy już.
A zbierajmy się, zbierajmy. A teraz podziękujmy za kolędę, jak się należy. Po naszemu, obyczajnie.
Bądź się zdrowi, już idziemy. Za kolędę dziękujemy. Przez narodzenie Chrystusa będzie w niebie wasza dusza królowała.
Niech się wam szczęści, niech wam Pan Bóg wynagrodzi za gościnę. A teraz zaśpiewajmy, jak to się dawniej robiło. Na szczęść, dobranoc, dobranoc.
A ja was zapraszam do siebie na tłusty czwartek. Macie przyjść, przyjdźcie!
Przyjdziemy! A ja was zaproszą do siebie po kolędzie na Trzech Króli. Przyjdźcie wszystkie!
Bóg zapłać wam.
Dzieciaki.
Przyszła nam nowina, Pan narodzi syna, Pan narodzi syna. Syna jedynego, syna jedynego, Boga prawdziwego, Boga prawdziwego.